Tylko ty, trzy. O.
Chodź no tutaj, Dawid, do mnie, rękę mi daj.
Babcia komentuj, babcia komentuj.
Widzisz już.
Babcia komentuj. Mów, jesteś na szczycie, jesteś na szczycie.
Ostatnie przygotowania. Narty przypina. Start.
Już jedzie, jedzie, dobrze.
No, za niebieską kreską. Pięknie, brawo.
Chyba przed niebieską kleszczą.
Bardzo ładnie.
No, za niebieską skoczył. Ile było metrów?
30.
Co? 30. A dlaczego nie zapinasz pod brodę? Bo ci klatka piersiowa się przeziębi.
Za bardzo mnie
Ty masz mokry kombinezon, no, od potu czy od śniegu?
Słuchaj babci.
od wody.
Słuchaj babci cały czas. Babcia, powiedz swój komentarz, jaki to był skok. Czy był dobry, czy skoczył wysoko, coś źle zrobił, czy wylądował telemarkiem. No mów, babcia.
Skok był udany. 30 metrów.
No jeszcze, jeszcze, za mało, mów więcej.
Ja jestem małomówna, nic nie mówię.
No.
Prawda, Antoś?
Powiedz, Antoś.
Ja nie mogę pójść z tobą.
No.
A nagrasz mnie z tej teraz?
Jeszcze raz chcesz tam.
Chyba już nie da rady, bo nie